Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Jak już ostatnimi czasy wracamy do takich podstaw pomp ciepła, mówiliśmy o tym, co zrobić, jeśli pompa jest zbyt mała, mówiliśmy o tym, co zrobić, jeśli jest zbyt duża, mówiliśmy, jakie są różnice między splitem a monoblokiem. Tak dzisiaj postanowiłem, że nagram odcinek o najbardziej efektywnym sposobie ogrzewania pompą ciepła, czyli o autoadaptacji. Powiem, czym to się różni od zwykłej krzywej, czym to się różni od ogrzewania manualnego, dlaczego jest najtańsze. No i powiemy sobie, jakie są plusy takiego rozwiązania. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, jak w praktyce dla użytkownika pompy ciepła, który nie chce się tym za bardzo interesować, działa autoadaptacja. No działa ona w ten sposób, że mamy w środku czujnik temperatury, tylko uwaga, jest to czujnik, panel, różnie to producenci rozwiązują, ale od pompy ciepła i steruje on pompą ciepła, a nie jest to sterownik na przykład Tech czy Salus, który steruje nam pracą pomp obiegowych, czyli najczęściej rozbiorem bufora. No i na takim sterowniku użytkownik ustala sobie temperaturę, czyli chce mieć w domu dwadzieścia dwa stopnie, będzie miał w domu dwadzieścia dwa stopnie, bo o to zadbają algorytmy pompy ciepła. Czyli jest to rozwiązanie fajne bardzo dla osób, które nie chcą za bardzo grzebać w pompie ciepła, nie chcą tego ustawiać, chcą po prostu kliknąć dwadzieścia dwa stopnie i zapomnieć o sprawie. Jest to też fajne bardzo dla osób starszych, które chcą mieć rozwiązanie, które jest proste w obsłudze. No i taka autoadaptacja, powiedzmy, że mierzy sobie, sprawdza sobie cztery rzeczy. Jaka jest temperatura na zewnątrz budynku, jaka jest temperatura w środku w budynku, jaka jest temperatura zadana, czyli tą, którą sobie w ten sterownik wcześniej wspomniany wklepaliśmy, oraz sprawdza to, jaka jest temperatura wody grzewczej, czyli jaka jest temperatura zasilania z pompy ciepła. No i na podstawie tych parametrów można powiedzieć, że pompa uczy się tego, jak wygląda nasz dom, jak go ogrzewać, w jaki sposób, żeby w środku zawsze była temperatura, jaką sobie użytkownik wymarzy. Sprawdza sobie, jak zachowuje się dom w różnych temperaturach zewnętrznych i wie już, jaką temperaturę zasilania i z jaką mocą grzać w danej chwili. Ważną kwestią dla autoadaptacji jest uwzględnianie darmowych zysków ciepła. Darmowych, co mam na myśli? No mamy w domu okna, mamy również słońce na zewnątrz, często w okresach przejściowych albo zimą. Może i jest całkiem chłodno, ale słońce świeci dosyć mocno, ogrzewa nam ten dom. Nie ma to wpływu na temperaturę zewnętrzną, bo ona jest jaka jest. Natomiast pompa ciepła po prostu będzie w stanie wychwycić to, że w domu z jakiegoś powodu jest ciepło. Czyli na przykład z powodu tego, że na zewnątrz świeci słońce, ale jest chłodno. To samo jest w przypadku zysków wewnętrznych, czyli nie na zewnątrz, tylko w środku domu jest jakieś inne źródło ciepła. Na przykład mamy dużo gości, No, takie kilka, kilkanaście osób w całkiem sporym pomieszczeniu jest w stanie nagrzać to pomieszczenie całkiem szybko i całkiem samodzielnie. Natomiast jest też kwestia tego, że możemy mieć kominek, który odpalimy, albo jakąś kozę, albo taki z rozprowadzeniem, z kanałami powietrznymi. No, pompa ciepła będzie w stanie wykryć to, że w domu już z jakiegoś powodu jest ciepło i ona nie musi po prostu pracować. I to samo zresztą jest też z pieczeniem czy gotowaniem. A jaki jest problem krzywej grzewczej? Problem właśnie krzywej grzewczej polega na tym, że na przykład mamy ustawioną, że przy plus pięciu na zewnątrz ma to być trzydzieści osiem stopni temperatury zasilania. Przyjdzie, nie wiem, dzień słoneczny i dom będzie nagrzany, a pompa wciąż będzie grzała z taką samą temperaturą. Czyli autoadaptacja zachowałaby się w ten sposób, że albo wyłączyłaby ogrzewanie, albo obniżyłaby temperaturę zasilania na przykład do trzydziestu dwóch, a pamiętajcie, że każdy jeden stopień Celsjusza zasilania mniej jest to C O P większe średnio o dwa procent, czyli różnica w skali roku może się zrobić całkiem duża. Druga kwestia jest taka, że może się okazać, że tą krzywą będziemy musieli sobie tak czy inaczej przestawiać. Ciężko jest to ustawić raz i dobrze i zapomnieć. Można to oczywiście zrobić, trzeba troszkę poeksperymentować. Krzywą da się ustawić jak najbardziej, no ale jest to troszkę bardziej uciążliwe niż funkcja autoadaptacji. A już w ogóle najgorszym pomysłem w większości przypadków jest ogrzewanie manualne, czyli stałą temperaturą. Na czym to polega i dlaczego to jest złe? Ustawiamy sobie temperaturę na przykład czterdzieści stopni zasilania, idziemy spać. No i teraz jak idziemy spać, to może być albo zero stopni na zewnątrz całą noc, albo może się okazać, że nad ranem budzimy się i jest pięć stopni, siedem stopni, a pompa wciąż niepotrzebnie grzeje z tą samą zbyt wysoką temperaturą. Z drugiej strony może być tak, że pójdziemy spać, będzie zero stopni, a w nocy przyjdzie mróz minus dwanaście i wtedy również domu nam nie dogrzeje. I obudzimy się i będzie nam po prostu chłodno. A poza tym, jak mówiłem, że krzywą grzewczą trzeba sobie regulować, tak ustawienia manualne trzeba regulować cały czas, bo inną temperaturę zasilania będziecie Państwo mieli przy plus dwunastu na zewnątrz, inną przy plus pięciu, inną przy minus pięciu. Trzeba to cały czas regulować tak, żeby w domu mieć jakąś temperaturę. Często nawet ludzie nie wiedzą, jaka to jest temperatura, bo nie mają termometru w środku, a z autoadaptacją całkowicie z tego problemu rezygnujemy. Wiemy już, czym ta autoadaptacja jest, wiemy, dlaczego jest najbardziej efektywna, bo dba o to, żeby zagrzać budynek jak najniższą temperaturą zasilania w sposób jak najbardziej przewidywalny, żeby temperatura w środku była jak najbardziej stabilna, więc jest to komfort i oszczędność. No ale powiedzmy sobie teraz, jakie na przykład urządzenia mają taką funkcję. No z naszej oferty, z oferty innowacyjnego domu, są to dwie pompy ciepła. Jest to pompa ciepła Mitsubishi, która ma algorytm autoadaptacji, i jest to pompa ciepła Acond, która ma algorytm od Aconda, nazywa się on SmartTherm i również jest to funkcja autoadaptacji. Obydwie pompy mają sterownik, który umieszczamy w środku. W Mitsubishi jest on radiowy, w Acondzie jest on kablowy.
No nie ma to różnicy, no kwestia jedynie estetyki, pewnie wygody, natomiast obie te pompy mają funkcję autoadaptacji. Nie są to oczywiście jedyne pompy z taką funkcją, bo są na rynku jeszcze pompy na przykład Vaillanta czy Viessmanna, które również taką opcję mają. I nie dam sobie ręki uciąć, ale wydaje mi się, że Bosch oraz Nibe również. Pewnie tych urządzeń jest znacznie więcej, no ciężko mi powiedzieć, nie znam wszystkich producentów, wszystkich urządzeń na tyle, żeby być Wam w stanie teraz wymieniać. Warto to sprawdzić, warto zainteresować się tą funkcją autoadaptacji i pytać kogoś, kto Wam pompę ciepła proponuje, szukać producentów, którzy taką opcję mają, bo tak jak mówię, dla Was jest to najbardziej komfortowe i najbardziej ekonomiczne, żeby właśnie z autoadaptacji korzystać. Krzywa grzewcza również oczywiście jest jakąś opcją, na pewno jest o niebo lepsza niż grzanie stałym parametrem, na pewno jest o niebo bardziej komfortowa niż kocioł zasypowy bez podajnika. No natomiast nie ukrywam, że nie jest to najbardziej efektywne rozwiązanie, no bo mamy właśnie tą autoadaptację, która jest opcją najlepszą. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mamy w ofercie pompy, które nie mają autoadaptacji. Montujemy często takie pompy u klientów, no bo też nie ma co ukrywać, pompy ciepła Akont i pompy ciepła Mitsubishi są to akurat pompy ciepła premium, są one po prostu drogie. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli film był przydatny, zachęcam do tego, żeby zostawić kciuka w górę, żeby udostępnić go znajomym, żeby zostawić na dole subskrypcję, jakiś komentarz. Bardzo nam to pomoże dotrzeć do większej ilości osób. Będę Wam bardzo wdzięczny. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.